Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus przyszedł do jednej wsi, tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała Jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanąwszy przy nim rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się, niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. A więc Chrystus tutaj wyróżnia Marię, która jak gdyby wielbiła Chrystusa. Marta wiele pracowała i czasami, czy czasami my za dużo nie pracujemy. Owszem, mamy się zarabiać na chleb, bo w modlitwie Ojcze Nasz modlimy się: chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Ale przede wszystkim powinniśmy wielbić Boga i zawsze Jego stawiać na pierwszym miejscu.